Siemaneczko, z tej strony SęPu Blend i to jest całkowicie nowa seria z cyklu Informacje z ostatniej chwili. I w tym odcinku poruszymy naprawdę bardzo kontrowersyjny temat o najbardziej kontrowersyjnym zespole hip-hopowym na w ogóle całej polskiej scenie, czyli Gang Albanii. Zapraszam! Czy to już koniec Gangu Albanii? Czy trzecia płyta, która miała nazywać się Po trupach do celu, nie powstanie? Zaraz przybliżę aktualną sytuację. Już od jakiegoś czasu Popek nie jest widywany z rozbójnikiem Alibabą. Nie wstawiają wspólnych zdjęć, żadnych informacji o ich wspólnej twórczości, ani nie grają razem koncertów. Czy to zwiastun rozpadu grupy? Niestety tak, teraz już wszystko okazało się wiadome. Popek dnia 8 marca roku 2017 oficjalnie potwierdził w jednym z wywiadów, że najchętniej naplułby Alibabie w mordę. Jednak dał fanom sygnał SOS, że Gang Albanii nie zginął. Jeśli będzie miał coś nagrywać, to nagra z Borixonem, który aktualnie jest zajęty promocją swojej solowej płyty o nazwie Cocktail. Lub nawet nagra solowo. Jednak Gang Albanii jeszcze powstanie. Ale dlaczego raperzy się pokłócili? Nie wiemy tego, ponieważ żaden z nich tego oficjalnie nie wyjawił. Jednak jeśli nie wiesz, o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Popek w jednym z wywiadów przyznał się, że Roberta Mączyńskiego nie było w filmie dokumentalnym o nim samym, ze względu na to, że chciał za dużą kwotę za swój udział. Jeszcze przed tym, zanim król oficjalnie napisał, że jest pokłócony z Alibabą, krążyły już plotki na ten temat. Na portalu Wiedza Bezużyteczna pojawiło się zdjęcie mówiące o tym, że Gang Albanii się rozpada jeszcze zanim Paweł ogłosił, że jest pokłócony z kolegą. Natomiast wiele osób domyśliło się o konflikcie po tym, jak Gang Albanii zdobył diamentową płytę za album Królowie Życia. Popek pochwalił się natychmiastowo. Alibabie się nie śpieszyło. Gdy ktoś zapytał go w komentarzu, dlaczego się nie pochwalił, Robert wybrnął z sytuacji, pisząc, że pochwali się, gdy diament do niego dotrze. Jednak i tak wiele osób domyśliło się o wszystkim. Na razie tyle wiemy. O wszelkich nowych informacjach postaram się Was informować w kolejnych odcinkach. Dzięki za oglądanie, piszcie, czy się podobało, jeśli tak, nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę. Jak na razie to tyle. Cześć!